Cześć, witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj przechodzimy sobie do świątyni Snowpoint, w której mamy dogonić tutaj koleżankę, która ma swojego Braviary hiszpańskiego. Cześć ponownie, Hikomikos! Wiedziałam, że będzie miło się z tobą bawić, także tutaj jest świątynia Snowpoint. Na wprost stoimy drzwi i dobrze, że udało ci się mnie dogonić. Prawdziwe pytanie, czy dobrze się bawiłeś ze mną, czy się znudziłeś? No i co? Słyszałem, co strażniczka Sabi powiedziała. Jeśli chcesz wejść, wchódź, ale, nie, ale pamiętaj, że cię ostrzegałem. Jeśli nie uda ci się rozwiązać puzli. Tu jest jakaś sztuczka z tymi puzzlami? Chcę to zobaczyć. Wow, ładnie to wygląda. Ładniej niż z zewnątrz. Patrzcie, brązongi. W ogóle to są Regiroki, czy Regigigasy, czy Regice'y? Co to za świątynia? Co ja robię? Czemu ja w ogóle tego Pokemona wyrzucam? Co ja mam tu do zrobienia? Czekajcie, tu są te brązory. Wow. Czy mogę to przejść? Czy ja mam ją dogonić? Czy może tu jest jakieś inne sekretne wejście w tej świątyni? Patrzcie, tu są drzwi. Co się właśnie stało? Mój Snorlax śpi. Czemu on śpi? O, to wygląda, jakby tu można było coś ruszyć. Nie, nie można. Ty, nie wiem, co trzeba zrobić w tej świątyni, słuchajcie. Na pewno nie muszę pokonywać tych Pokemonów. A tam jest jeszcze chyba jedno przejście. To tutaj dalej wchodzimy z tego, co widzę. Robi się coraz ciekawiej. I wyżej, wyżej, wyżej. Dobra. I co teraz? Prawo czy lewo? Tu mamy dziwny kamień przedstawiający statuę. Dobra, a co dalej? Co dalej? Nie no serio, wyglądają te cegły, jakby je można było dotknąć, wcisnąć i jakaś aktywowana pułapka miałaby tutaj być. O wow, zobaczcie. Sprawdźmy to. Na tej ścianie jest tak. Ikona lodu, jeszcze czegoś i kamienia. Te panele wypełniają drzwi.
Ojejku, który chcę nacisnąć pierwszy? Trudno powiedzieć. Lodowy. Potem kamienny i stalowy. Wcisnąłem panele. Nic się nie wydarzyło. Spróbujmy inaczej. Lód, stal, kamień. Lód, stal, kamień. Nic się nie dzieje. A stal, kamień, lód, bo taka kolejność jest tutaj na tych figurach. Stal, kamień, lód. Nic, to nie wiem. Pierwsza, ostatnia i środkowa odpowiedź. To otwiera pierwsze wrota. Także dzięki, Mateusz, za podpowiedź, bo tutaj nie uważałem. Teraz tu mamy lód. Tu mamy kamień. Lód, kamień. Lód. Lód, kamień, lód. Lód, stal, kamień. Aha, że to mi pokazuje tamto. Lód, stal, kamień. Jak patrzymy się na stopy. Lód, stal, kamień, stal. Lód, stal, kamień, stal, lód. Dobra, spróbujmy teraz. Eee, dobra. Lód, stal, kamień, stal. I tyle to było, tak? To nie wiem, co przeoczyłem. Lód, stal, kamień, stal. No jest lód. Czy tu coś jeszcze było, co mi ominęło? Może od tego mam zacząć, że to jest lód. Lód. To byłby tak. Lód, lód. Stal. Kamień. Stal. Lód. Wziąłem kartkę papieru. Lód, stal, kamień. To mi pokazuje na wprost, czyli to powinno być. A nie to. Czyli to lód, stal, kamień, stal, lód.
Sprawdźmy, jak teraz nie będzie to działało, to ja nie wiem. Czyli tak, pierwszy był lód. Drugi była stal. Trzecia była kamień. Czwarta była stal. I piąty był lód. Ice, rock, steel, rock, ice. Ja stal zamiast kamienia zapisałem, także już wiadomo. Hikoma downa. Omega. Muszę teraz... Od którego zacząć nawet, nie wiem. Od tego? Jejku, trzecie drzwi. Lód. Biorę kartkę, bo bez tego nie damy rady. Lód, kamień, kamień. To mi pokazuje tutaj. Nie, to tak nie może być. To nie może być to. Jak to jest? Weszliśmy i tu mamy strzałkę, patrzcie, ewidentnie. Nie wiem, od którego mam zacząć. Jeszcze tu jest jeden. To może tak, kamień. Kamień. Lód. Stal. Kamień, lód, stal. Lód. Kamień, lód, stal, lód. Kamień i stal. Dobra, kartka papieru jednak się przydaje. Nie, co to jest? Co to jest za ten? A, to nie jest stal, to jest kamień. To nie jest kamień, tylko stal. Dlatego mi tam to nie działało. Dobra, to w miejscu, gdzie zapisałem kamień, to mam wcisnąć stal, a w miejscu, gdzie zapisałem stal, mam wcisnąć kamień. Hiko, dwa I Q chyba masz dzisiaj od tego środku dezynfekującego ci się w głowie poprzewracało. Dobra, no to mam zapisane tak, kamień, czyli dajemy stal. Mamy zapisane lód, dajemy lód. Mamy zapisane stal, więc dajemy kamień. Mamy zapisany lód, więc dajemy lód. Mamy zapisany kamień, więc dajemy stal. I mamy zapisane stal, więc dajemy kamień. Wciskamy i działa. O M G. Ach, te zagadki. Wykończą mnie kiedyś.
Dobra, dziękuję Balder, Volt i wszystkim Mateusz na czacie. Wow, Gallade. Chciałbym cię złapać. To jest jeszcze, jak widzicie, Pokémon Alpha. Close Combat. Mocny cios. Zaorał mi Pokemona na hita dosłownie. Oj, oj, oj. To wejdźmy sobie na przykład um, może tym. Będą tutaj efektywne ataki. Zobaczmy. A, to tym ziemnym zobaczymy, jak to wejdzie tutaj. siedemdziesiąty siódmy poziom kontra siedemdziesiąty. To drugi raz może wejdę i będzie miał czerwone życie. Wtedy będzie mógł pocisnąć i złapać go. Tak jest. Możemy spróbować teraz. Nie powinno być trudno. Pokonał nas co prawda, ale się tego nie boimy. To wejdźmy sobie Snorlaxem. I teraz Pokebole w ruch. Właściwie to ultrabole, które są najbardziej tutaj efektywne. No i czy siądzie za pierwszym razem? Mamy to. Gallade do naszego Pokédexu, tak jest? Tak, bo go nie mieliśmy. Wow, X-Candy L nam siadł. To nawet fajnie by było go użyć teraz. Bo nasz Samurott jest taki biedny z tym poziomem, powiem wam szczerze. Mm, bo ma bardzo mało tych ruchów. Czy coś nam tutaj zregeneruje punkty życia Samurotowi? Tak jest. Specjalna rzecz. A czy to jest perła? Nie, śnieżkę. Śnieżkę znaleźliśmy, nice. To czy Pokemony niektóre mogą trzymać śnieżkę? Wow. Nie mówcie, że tu będą znowu symbole do rozwiązania, bo się załamię. Z tą stalą a kamieniem, co mi się pomyliły typy. <laughs> Ale serio, stal wyglądała jak kamień, a kamień wyglądał jak stal. Dobra, moja droga przyjaciółko, znalazłem cię. Czy teraz będę walczył z legendą? Czy dasz mi, nie wiem, nauczyć się latać na Pokemonie, czy coś? Wow, wydał... Złapałeś mnie. Nie, nie było zabawy. Pamiętasz, co ci mówiłam? Widziałam e, cię e, z Braviary, dlatego chciałeś tutaj się też tego nauczyć. Mm. Latanie na Braviary nie jest łatwe. Ale jeśli chcesz naprawdę latać, udowodnij mi, że jesteś wystarczająco silny. Czy chcesz zawalczyć? Oczywiście, że tak. W takim razie ja jestem gotowa, chodź Rhyperior, Magmortar, Electivire. Wszyscy trzej naraz. Wybieram was. No to grubo.
Trzy solidne Pokemony z regionu Sinnoh. Muszę udowodnić, że jestem silny, więc spróbujmy zaatakować Rhyperiora Hydropompą. To będzie super efektywne. Zszedł na hita. Magmortar też powinien szedł, zejść na hita, ale Electivire powinien ścisnąć mojego Samurota na hita. Także, no widzicie. Och, sparaliżował mnie tylko. O, a tym Flamethrowerem nic mi nie zrobił. Zobaczymy. O, ale Thunder Punch teraz za, zaorany, bo on użył tego stylu walki. No widzicie, czasem te style walki się przydają. To co, wejdźmy może tego Electivire'a zaorać najpierw. To powinno porobić sprawę z Snorlaxem. Wow, chodźmy sobie z tej strony. A czy mogę tam wejść na górę? Nie, nie mogę. Ona tu broni się, patrzy nawet na mnie, jak ja tutaj walczę. Dobra, to zróbmy tak. Wejdziemy sobie tym hajs, tylko nie, nie silnym. Wejdziemy sobie na Electivire'a. Proszę bardzo, ściśnięty na raz. Mamy to, ale zostałem zatruty. Niedobrze, niedobrze. On wchodzi Flamethrowerem. To my teraz wejdźmy sobie jeszcze raz tym samym ciosem, który będzie również super efektywny na Magmortara. I mamy załatwiony temat. Proszę bardzo, zdecydowana walka zakończona. Pokemony dostają tysiące punktów doświadczenia, oczywiście te, które są aktywne. Wow! Złapałeś i pokonałeś nas. Jesteś naprawdę zwycięzcą wielu gier, ale Braviary nadal chce, żebyś był lepszy. Chodź ze mną na górę. To może zanim pójdziemy na górę, zobaczmy, czy możemy sobie jakieś przedmioty skraftować. Nic, bo nic nie mamy ciekawego. Tutaj się dosłownie nic nie pojawia. Niestety, nie możemy się niczym uleczyć. To nic. Idziemy po prostu na górę. Zobaczymy, co tam na nas czeka. O, to jest sam szczyt dosłownie świątyni Snowpoint. No to już jesteśmy blisko. Zobaczmy, co jest na zewnątrz. Opuśćmy świątynię i czy Braviary będzie na nas czekał? Czy nauczymy się na nim latać? Gwak, gwak. Dobrze, Braviary. Teraz przetestujmy siłę Hikomikosa. Jeszcze mam walczyć raz? Tym razem z Braviary? Który ona ma poziom? No to faktycznie dużo prób nam chce tutaj rzucić, żebyśmy udowodnili, że jesteśmy naprawdę silnymi trenerami. No, Braviary tutaj wchodzi w Snorlaxa, dostaje dodatkowo damage za to, że mnie zaatakowała, ale tutaj Ice Beam na Snorlaxie powinien załatwić sprawę, bo to super efektywny na latające typy Pokemonów. I takie też jest tym razem. Używa Brave Birda i sama siebie dobije, zobaczcie. Ona mimo wszystko, że mnie zaatakowała, dostaje damage za ten atak i przez to została pokonana.
Zoroark, Hisuiański, kolejny poziom. Elegancko. Mmm, nie mogę w to uwierzyć, że przegraliśmy Braviary. Ale w takim razie dziękuję ci, Hikomikos, za świetną zabawę ze mną. Lecę do domu. Cześć. Hej, czekaj. A, żartowałam, żartowałam. Pobawisz się ze mną teraz na flecie. No, dawaj. Super. Będę mógł wreszcie latać na Pokemonie i robić shiny hunting w powietrzu. Nauczyliśmy się tej gry. Teraz wszystkie Pokemony, właściwie Braviary będzie nas słuchał i będziemy mogli latać na nim w przestworzach. Braviary otworzył swoje serce i, zak- i po prostu nauczył się reagować na nasze zawołanie. Dostaliśmy również Skyplate'a, specjalny tablet z esencją latających Pokemonów. Można używać tego, by zdobyć siłę latających Pokemonów. Dzięki, Sabi. No, siema Adamant. Co tam u ciebie? Pewnie, Hikomikos. Świetnie było się bawić z tobą i Braviarim. Adamant. Tak, tutaj Pokemony i ludzie powinni żyć razem w zgodzie. Uuu, nie mów mi o tych piorunach wychodzących z tej dziury riftu czasoprzestrzennego. Czy to wielmożny, wszechmocny Sino? Ach, musimy uspokoić Awaluga. O! Musimy stąd iść. Nowa era się zaczyna. Także kolejna przygoda z Zagrajmy w Pokemon Legends Arceus będzie w kolejnym odcinku, bo dzisiaj już się nauczyliśmy latania. Przeszliśmy tą całą świątynię i zobaczymy. Avalugg jest tam na dole, więc my tam lecimy. O, dokładnie tutaj. Będziesz mógł polecieć na Braviary, a potem wylądujesz i będziesz mógł zanurkować. Dobra, no to już wszystko znamy. Możemy zawołać Braviary teraz, żeby był z nami i możemy tutaj za pomocą niego polować w przestworzach. No to słuchajcie, w następnym odcinku polujemy w przestworzach. Zapisz, zapiszmy sobie teraz grę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo będziemy latać na Braviarim. Polecimy do Awaluga. Trzymajcie się, na razie. Cześć, cześć.